Witajcie widzowie. W tym odcinku zajmiemy się krótkim omówieniem rzeczy, które wydarzyły się w moich akwariach. Wpierw zajmiemy się omówieniem akwarium 20 litrów, w którym wydarzyło się ostatnio dosyć sporo. Po pierwsze, moje gupiki Endlera doczekały się pierwszego miotu młodych. Nie liczyłem ich, ale sądzę, że jest ich około 15 bądź 10. Nie zauważyłem zjawiska zjadania młodych przez rodziców. Tymi gupikami od początku są niezłe jazy, ponieważ gdy jeszcze je kupowałem, przyniosłem do domu, zacząłem aklimatyzować, aklimatyzacją kropelkową oczywiście, no to były one w niezakrytym pojemniku. No i wyszedłem sobie gdzieś po ręcznik papierowy, aby wytrzeć rozchlapaną wodę. Przychodzę do pokoju, a tam na parapecie widzę samicę gupika, która wyskoczyła. Na szczęście nic się nie stało poza chwilowym szokiem. Ale te ryby lubią skakać, więc zakrywajcie akwaria. Co się zaś tyczy pozostałego życia w akwarium, rośliny są po pierwszej przecince. Rotale może nie wybarwiły się na czerwono, ponieważ nie stosuję tutaj dwutlenku węgla, ale jednak urosły dosyć sporo, dlatego część przerzuciłem do dwusetki tych odciętych pędów. Podejrzewam, że gdzieś tutaj znajdują się jeszcze młode red cherry, jednakże no nie wiem, czy zostały one zjedzone przez gupiki, czy gdzieś się ukrywają i zobaczę za kilka tygodni. Krewetka Amano ostatnio miała pierwszą wylinkę, tak samo jak krewetki Neocaridina. Podmianki przeprowadzam tu raz na tydzień, podmieniam około 5 litrów wody, oczywiście myję filtr. Świecę około 10 godzin dziennie, karmię raz dziennie. Jeżeli chodzi o preparaty, jakie stosuję w tym akwarium, no to są to preparaty od Aquaela, konkretniej Plant Booster i Shrimp Mineral, jako minerał dla krewetek. Wracając jeszcze na chwilę do roślin, to najlepiej radzi sobie tutaj rotala, najgorzej pełzacz bagienny. Ostatnio wprowadziłem też tutaj salwinię pływającą jako ogranicznik światła. Dla osób, które chciałyby się dowiedzieć więcej o tym akwarium, link w opisie prowadzi do filmu omawiającego to akwarium. Przejdźmy więc do akwarium 200 litrów. Rośliny, które posadziłem w poprzednim odcinku, trochę urosły. Największy przyrost zauważyłem u Pogostemona. W międzyczasie doszły też dwa kamienie lawy wulkanicznej. Do obsady dołączyły dwie pielęgniczki Ramireza, odmiany Electric Blue. Kulki gliniano-torfowe sprawdzają się całkiem dobrze. Nie są to aż tak dobre wyniki jak przy ziemi ogrodowej, jednakże są to wyniki dla mnie wystarczające. Ryby jedzą bardzo chętnie, karmię je dwa razy dziennie. Podaję im naprzemiennie mrożoną larwę Artemii oraz mikropelet od Hikari. Niestety na akwarium pojawiły się pierwsze glony.
Jest to ten sam typ glona, który był przed restartem. Niestety nie wiem, co to jest dokładnie za gatunek glona. Walka z nim jest bardzo ciężka. Nie wiem, czy nie nawet niemożliwa w sposobach bez użycia chemii. Próbowałem usunąć je gąbką, szczoteczką, a nawet skrobakiem. Jednakże nie przyniosło to praktycznie żadnych rezultatów. Dlatego niestety będę musiał użyć chemii. Nie stosuję chemii w akwarium, jednakże to jest przypadek skrajny. Najpewniej cały proces walki z tym glonem udokumentuję, a następnie opublikuję w formie filmu na YouTubie. Powracając jeszcze na chwilkę do tematu roślin, to w akwarium pojawił się rogatek. Przyłożyłem go właśnie lawą wulkaniczną. I jest to roślina prosta, dlatego myślę, że bez problemu sobie poradzi w moich warunkach. Na zakończenie tego filmu chciałbym Was, widzowie, zaprosić na akwarystyczny serwer Discord, który prowadzę. Link do niego znajdziecie w opisie. Ja się z Wami żegnam, cześć!